Dzisiaj na tymbarski rynek pod rozświetlonego anioła przyszli do nas kolędnicy spod Kicek. Dzisiaj z gwiazdą i posłuchajcie, jak to do mnie się kolodowało.
Po kolodzie z
góry domy, wom gazdowie się kłoniomy. Z góry domy ku doliną, z koledziołką ku dziewczyną. Koloda! Z góry domy ku doliną, z koledziołką ku dziewczyną. Koloda! Przyjmijcie nos to szczodrze, to w szafarniach będzie dobrze. Będzie dobrze i w komorze, i dziewczęta będą w chorze. Koloda! Będzie dobrze i w komorze, i dziewczęta będą w chorze. Koloda!
Tam na łonej górze,
tam na łonej górze stąpą Jezus łoże, stąpą Jezus łoże. Za nim Matka Boska, za nim Matka Boska śniadanie przyniosła, śniadanie przyniosła. I tak se orali, i tak se orali, siedli, pośniadali, siedli, pośniadali.
A potem
zasioli, a potem zasioli na tej Bożej roli, na tej Bożej roli. Zyto i pszenicko, zyto i pszenicko, proso, kukurycko, proso, kukurycko. Będzie snop przy snopie, będzie snop przy snopie i kupa przy kopie, i kupa przy kopie. Bierzmy się, bracia, w drogę z wieczora, Wstąpimy najprzód do tego dwora i będziemy śpiewać wszędzie o tej wesołej kolędzie. Hej, koloda, koloda, wybrali my się w jednym szczemieniu, ale nie wszyscy w dobrym odzieniu. Bo nie jeden w borowinie, ledwo co belka łowinie. Hej, koloda, koloda, jeden się porwał z nogła za nami i nie wziął sobie gaci z butami. Nie wytrzymasz, miły bracie, idź po buty, idź po gacie. Hej, koloda, koloda, drugi się opił w karczmie na winie i usiadł sobie tam przy kominie. Spolił sobie rękawice i rękawy u górnice. Hej, koloda, koloda, dejcie nam, dejcie, co nam macie dać, bo nam jest zimno za tym oknem stać. Mamy liche Kozecki, umażnoną palusecki. Hej, koloda, koloda, stoć nie będą długo przy chacie, bo gospodarze tutaj bogaci. A te teraz prymne czasy nie poskopią nam kiełbasy. Hej, koloda, koloda. Stary pasterz bardzo rano, bardzo rano wszedł do sopy, wszedł do sopy, w los na siano. Wszedł do sopy, wszedł do sopy, w los na siano. Gospodarzu, wyżrej w pole, wyżrej w pole, co się dzieje, co się dzieje w twoim dworze, co się dzieje, co się dzieje w twoim dworze. Krówka ci się rozmnożyła, rozmnożyła, parę wołków, parę wołków położyła, parę wołków, parę wołków położyła. A Wołki łoba płowę, łoba płowę, trzeba zrobić, trzeba zrobić jarzmo nowe. Trzeba zrobić, trzeba zrobić jarzmo nowe. Jarzmo nowe, złote ząbki, złote ząbki, będą orać, będą orać młode dziadki, będą orać, będą orać młode dziadki. Zaorali pierwszoski, bo pierwszoski, bo wyorali, wyorali złoto było, wyorali, wyorali złoto było. A tej były robić będzie, robić będzie, złoty kielich, złoty kielich po kolędzie, złoty kielich, złoty kielich po kolędzie. Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, żeby wam się rodziło kłosne stworzenie. Ziemnioki jak pnioki, groch jak płodoki, w komorze, w oborze, daj Panie Boże.
Żeby się wam darzoły konie z białymi nogami, woły z wielkimi rogami, krowy dojne, łowce łojne, na zimo zawdy becka kapusty, a na święta wieprzek tłusty.
A gaździe życzę konia plewnego, gaździnie gazdy trzeźwego. A wszystkim panom i kawalerom niech się pięknie spory dobiegą.
Co daj Boże, Boże.
Co daj Panie Boże! Kłaniam się wam na wszystkie strony. Gazdo, tulcie się do żony, bo wam to nie zaszkodzi, kiej się jeszcze jedno urodzi. Nowy rok niech wam zdrowie i szczęście przynosi, jak kumce kogut dzień otarmosi. Wiwat, wiwat, już.
Już idamy, za kolodo dziękujemy. Dziękujemy temu gazie, niech mu gwiazdka świeci jaśnie na ten nowy rok. Dziękujemy temu gaździe, niech mu gwiazdka świeci jaśnie na ten nowy rok. Winszujemy tej gosposi, niech i kogut jajka znosi. Winszujemy i tym panom, niech im chłopcy wianki kradną na ten nowy rok. Winszujemy i tym panom, niech im chłopcy wianki kradną na ten nowy rok.